Po prostu walka o zwycięstwo. 1 vs 2, ja sam na nich dwóch i lecimy tutaj. Najpierw tego zrzucamy, bardzo szybko się go pozbędziemy. Mam na taką nadzieję, że ten drugi tutaj nie wyleci zaraz z boku. Tak jest, ten zabity jeden. Jemy, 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 jemy i jedziemy z tym typkiem. Lecimy, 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 dawaj, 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 dawaj. Siemaneczko, witajcie w pierwszym odcinku Minecraft Skywars na moim kanale. Moi drodzy, znajduję się na serwerze jasmc i zapraszam was do dzisiejszego odcinka. A na wstępie chciałbym was prosić o to, abyście zostawili kciuka w górę pod tym odcinkiem, co będzie dla mnie znakiem, a że ta seria wam się podoba i chcecie kolejnych odcinków. Także jeśli chcecie więcej Minecrafta, zostawcie kciuka w górę, a obiecuję wam, że ten odcinek będzie naprawdę spoko. I już lecimy sobie na pierwsze arenki i lecimy z tym odcineczkiem. Mam nadzieję, że uda nam się jakieś tam dzisiaj wygrać. Moje ulubione wam też myślę, że zaprezentuję, chociaż na moich ulubionych zazwyczaj gra w cholerę ludzi, także szukamy wolnych arenek. I lecimy, moi drodzy, z tym odcinkiem. Lecimy. Lecimy. Okej, już widzę, że moja arenka się prawie zaczyna, 49 sekund, także będziemy mogli zaczynać. To jest akurat moja ulubiona arena, także tutaj myślę, że pokażę wam mój kunszt i zabijemy paru, paru ludzi, boże, coś we trójkę sojusz, okej, goście się już dogadują na sojusz, walić to, także bardzo ważne, żebyście zostawili kciuka w górę. Też będą się polepszały te odcinki, wiadomo, zaczynam dopiero z Minecraftem, więc wszystkie ustawienia jeszcze nie są, nie mam tak bardzo, wiecie, dograne wszystkich ustawień, że to super będzie wyglądało od razu, ale mam nadzieję, że po prostu, że będzie wam się mega podobać i że będzie fajny feedback i też ci, którzy mówią, ej, Minecraft gówno, żebyście nie zostawiali kciuków w górę, bo to mega deprymuje. No i proszę, żebyście też nie niszczyli tych innych odcinków, które tworzę z innych gier niż tylko Margonem. O kurcze, 10 osób i wszedł gościu, który ma ten super skok i on tutaj będzie przekozakiem, bo ze super skokiem na tej arence po prostu może być bossem. Dobra, lecimy, lecimy z tym gównem. Check this out, okej, dobra, mamy coś żelaznego, spoko. Tutaj na tej arence najważniejszy jest miecz. Jak nie masz miecza, to mieczu, to jesteś w czarnej, nie będę dokończał, to bardzo wulgarne, ale właśnie tam jesteś, gdy nie masz tutaj żadnego miecza. Już było, o nie. O nie, okej, 5 obrażeń, diaksowy kilof, spoko, nie jest najgorzej. Tutaj liczy się bardzo szybkość, liczy się bardzo szybkość, okej, napierśnik taki, nie mam spodni żadnych. Dupcia, dupcia, mam strzałki, mam, o, widzieliście właśnie to był gościu, o fuck. Gościu z wielkim skokiem. I ten też, o, nawet na perełce, o, wow, wow, spadaj, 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 ale ma odrzut, fuck, i dupa. No i niestety tak to wygląda i to jeszcze jest, nie, dzisiaj chyba z nim nie grałem, ale to jest niestety te rangi. Chciałbym mieć taką rangę, bo oni mają ten skok, mają super EQ, super set. Ale cóż, nie przejmujemy się, to dopiero pierwsza arenka, już lecimy na kolejną 12 graczy. Oj, to jest arena, którą już kiedyś wygrywałem, także moi drodzy, myślę, że będzie dobry odcinek, tak się zapowiada, ale już wbijałem kolejny VIP, także będzie ciekawie, będzie ciekawie.
I dobra, już na szybkości lecimy na kolej, znajdujemy się na kolejnej arence, aż tak szybko chciałem dopowiedzieć, że powiedziałem źle i mam nadzieję, że ta arenka będzie lepsza niż poprzednia, bo jeśli do najlepszej idzie mi tak źle, to tutaj na takiej, którą w sumie też lubię, myślę, że będzie dobrze, ale znowu mam bardzo kijowo, o już czekałem, myślałem, że on już będzie się tutaj do mnie teleportował, ale jeszcze nie, także ubieramy się, no i znowu kupa, kupa, to co dostałem to jest śmiech i niestety ciężko będzie cokolwiek z tego zrobić, ale szkoda, że nie mam łuku, bo łuk tutaj by mi się bardzo przydał. Widzę, że gość będzie się zaraz... Oj, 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 chyba na perełce idzie gościu, także nawet nie mam złotych jabłek. No to jestem... Znowu jestem w tamtym miejscu, gdzie byłem ostatnio. I jeszcze ten od tej strony. Co będzie tak długo strzelał? Nie, okej, on w miarę nie wie, gdzie jestem. Nie, już teraz będzie wiedział. Już teraz będzie wiedział, chyba będzie wiedział. A ten po prawo tam, okej, ten jest jakiś... Kurde, jak on się tam dostał? Perełką, ale może miał tylko jedną, także myślę, że jeszcze jest szansa na to, że mogę go tutaj ograć. Mam 8 strzałek, ale niestety żadnego łuku, no łuk by mi się przydał. Gdzie jest łuk? Dawać mi tu jakiś łuk. Halo? <laughs> Kurna i dobra arena, dobra arena. Muszę chyba odebrać. Halo? No, trzymaj się, na razie. Dobra, szybko załatwiliśmy biznesy, mogę wracać do gry, a tutaj widzę, że gościu awczy i to jest moja szansa, this is my opportunity, this is my share. Kurde. Nie! Czemu on nie skacze? Ma takiego laga? Jest odpalony, papa, he! Hehe, śmiech na sali z gościa, śmiech na sali! Niestety odpadłem jako trzeci. Kurde, i nie dostanę nawet punktu za to, że wykryłem cheatera. Dostanę, mam jeden punkt. Czyli dostanę, bo ja bym go zrzucił. A coś czuję, że gościu miał po prostu laga. On nie był odpalony, tylko po prostu go zlagowało i dlatego go nie cofało, bo tak też czasami się zdarza. Tutaj, o, moja arena się zwolniła, 73, co, poczekam, aż się rozpocznie. Nie no, to nie jest dla mnie już szczęśliwa arena. Zmieńmy ją teraz na tą. Okej, tą wygrywałem. Tą wygrywałem nawet często, 26 sekund jeszcze mamy, także będziemy lecieli z kolejną arenką. I moi drodzy, na kanale w ostatnim czasie widzieliście, że pojawią się nowe gry i Raft, i Minecraft, i Clash Royale. I teraz sprawdzę, która wam się najbardziej podoba i w tą stronę będziemy w miarę zmierzali. W stronę tego typu gier, bo ogólnie każda z tych gier jest troszeczkę z innego rodzaju. Może Raft jest trochę bardziej zbliżony do Minecrafta niż do Clash Royale, ale ogólnie każda z nich przedstawia jakby taki jeden wzór, ale dobra, lecimy. Tutaj mamy 10 gości. Mamy 10 gości, dobra. Okej, jeszcze troszeczkę mi brakuje coinsów, bo monet, znaczy jeszcze mam 500 monet i będę miał perłę na O, to jest to. Żeby teraz tylko jakiś na pereł, co tutaj wleciał i będzie po nim. Uwielbiam grać z diaksowym mieczykiem, to jest najlepsze, co może być. I butelka szybkości. Lubię ją pić na początku, bo oni tutaj... O, coś czuję, że gościu tutaj po prawej będzie do mnie zaraz chciał perełką się tepać, albo gdziekolwiek będzie się chciał tepać perełką.
Okej, najpierw będzie walił z łuku, a potem nagle perełka i tyle. Ten tutaj dość podejrzanie się zachowuje. Tam znowu był jakiś gościu, który przeskoczył z jednej na drugą. Przeskoczył po prostu. Wkurza mnie, że wprowadzili tych VIP-ów. Kiedyś tego nie było, z rok temu. I naprawdę tutaj się dużo lepiej grało. Teraz jak są ci VIP i oni mają ten super skok, to jest trochę bez sensu. Trochę zabija to grę i... Co ty chcesz, gościu, ode mnie? Też mam jajka. Też mam jajka. A nie, w sumie on mnie walił śnieżkami. Ale nie wygląda na takiego, który miałby perłę. Nie wygląda takiego, który miałby perłę. A ten miał perłę i sobie poleciał na górę. Znaczy tam na środeczek. Chyba tak to... O, w dupcie. Dobra, gościu, to już jest chyba twój koniec. Myślę, że już mu się skończyło wszystko, co miało, bo zazwyczaj tacy wystrzelają się ze wszystkiego, co mają na sam początek, a potem już im brakuje, gdy mają się bronić. Już na razie tak prowokacyjnie wypuścimy troszeczkę. A coś tam jeszcze ma. Czy ma coś oprócz złotego jabłka? O, to jest dla mnie pytanie, bo muszę na niego wskoczyć od góry, bo tak będzie miał... To jakiś duży fight i Wika 15. Spotkaliśmy się chyba na mojej ulubionej arence. Wydaje mi się, że był ten sam gościu. I to jest chyba też gościu, który ma VIPa. I teraz jeszcze jakiś Pikachu. Ostre fighty. Ostre fighty się tam nakręcają. A my tutaj mamy Amcie 0044, także lecimy na gościa, który ma lód. Okej, ma... Ehe. Jeszcze mu się nie skończyły śnieżki, ale być może teraz wypalił ostatnią, którą miał. Czy wywalił ostatnią, którą miał? Nie, nie będzie mi po prostu niszczył. Co mnie oczywiście jakoś nie deprymuje specjalnie, bo przykro mi, ale no to jest, to wjeżdżamy mu teraz na japę tutaj ostro. O kurde, tak ostro jakoś nie wjechałem. Ale jest, spadł. Nie, co go wywaliło? Co go wywaliło? Jak się to stało? O ja. Ale dobra, i tak, dobrze, że poleciał, ale co to się stało w tym momencie, to ja nie mam pytań po prostu. Jak to się w ogóle stało? Tam typek jakiś taki, jakby chciał się kopać do góry, ale tutaj po prawo ktoś tam był. Ale chyba spadł właśnie w tym momencie. I kurczę, że nie dorzucę chyba w tamto miejsce jajkami. Który taki? Tam jest ten, dobra, może go pocelujemy. Chociaż nie, okej, odpuścił. Ale tam jest jeszcze jeden, tu drugi i tam trzeci, to jest pojedynek gigantów. Top 4, top 4. Muszę chyba teraz poczekać, aż ten ze środka zajmie się tamtym, bo ten się kopie i robi to trochę głupio, bo nie wie, że ten na środku ma łuk i strzały. A ja jajuszkami niestety tam mam bardzo ciężko dorzucić. No nic chyba... Chociaż zobaczmy, czy teraz... Nie, nawet nie dolecą. Jajka mają troszeczkę mały zasięg, gdy miał łuk, to co innego. Ale ten gościu już poleciał. Jachter, to był on? Tak, to chyba był on. Nie, nie, nie. To był ten gościu stąd. Czy jeszcze jest jeden... Oho, perełka. Była zagrana perełka i leć, kurde, ale było blisko. Fuck sake. Mało brakowało z jednego hita i zarobiłem kolejnego coinsa, także zarobiony kolejny coins i lecimy dalej. Ale naprawdę brakło teraz bardzo, ale to bardzo niewiele.
Naprawdę bardzo, ale to bardzo niewiele, okej. Lecimy na kolejną arenę, 14, moja ulubiona zajęta, ale polecimy na przeciwległą stronę, tam lubią... O, a tutaj grana jest? Nie, nie jest grana 73. To może wymusimy, żeby ludzie się tam logowali. Dobra, chodźmy na tą 73, ona jest taka wolna i poczekamy sobie, aż ludzie tutaj będą dołączać. Okej, znajdujemy się już na mojej ulubionej arence, mojej arence, w której po prostu no muszę Oj, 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 no to będzie dobra arenka, coś tak czuję, że to musi być po prostu dobra arenka, inaczej być nie może. Nie ogarnąłem zbytnio, co jest... Uhuhu, jak są dwa diaksowe mieczyki, to super. W sumie dwa diaksowe to tak jakby jeden diaksowy, więc... Ho, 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 ale te itemki są tutaj naprawdę, naprawdę dobre. Będę uzbrojony od stóp do głów, więc myślę, że tutaj nic złego mi się stać nie powinno. Ogólnie chyba żelazne będą lepsze. Hełm kolczy. Nie, nie, tutaj mamy jeszcze z ochroną 2, proszę bardzo. Do tego całkiem pokaźny zapas jabłuszek, no i oczywiście bruk. Jeszcze jedna skrzyneczka. A tutaj co jest? Tutaj jest gościu, który jest dużo gorzej uzbrojony ode mnie, jeśli chodzi o może... Ohoho, jeszcze perełka, no to jeszcze trzeci miecz na jednej arence, to jest niemożliwe. Czasami ten rozkład, że na arenach niektórych nie dostajesz nic, a potem przychodzisz na arenę i dostajesz takie itemki. Jest po prostu sztosiwo. Dobra, lecimy tak? Nie, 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 nie będziemy marnować pereł na gościa, którego możemy zabić przy pomocy bruku i dojścia do niego przy pomocy bruku. Ale może najpierw coś zjedzmy, żeby nie było przypału. Okej, przeskoczone, przeskoczone i on tutaj chyba albo jest na shifcie, na kontrolu, a na shifcie... Co mu się stało? Gdzie on poszedł? Okej, on poszedł do tego obok, czyli albo ma dużego skoka, albo na perełce. Nie, tutaj będzie sojusz chyba, tak mi się wydaje, tak, tam goście chyba mają sojusz. I co więcej, jeden pokazał na mnie, także myślę, że... Niestety, Szymek 007 to jest mój wróg. Co, iść na środeczek? Jeśli tam jest dwóch, zostaje jeszcze trzech. Tam jest jeden, który wygląda dość... Jestem sasem, tak się nazywa. Który wygląda dość tak... Powiedziałbym, że... O! O, o, o! Ale boję się, że tam chyba nie dolecą moje śnieżki. Nie, tam nie doleciały, ale przywitamy go perełką z góry. Trafiłem, trafiłem. Gdzie on jest? Jest tam, okej. Jest tam po drugiej stronie i to będzie gwałt, po prostu gwałt. Wjeżdżamy na typa od góry i już żegnamy pana. Dziękuję bardzo za udział w odcinku. Może pan zobaczyć na YouTubie. Tak jest, bardzo ładnie, ale powiem szczerze, że troszeczkę się wystraszyłem w pewnym momencie, że on tak jakoś nie pada. I nie pada jakoś szybko. Ale miał perły, mam 6 perełek. No to wygląda mi na to, że ta arena będzie raczej wygrana. Regeneracja 45. No świetne miał te itemki, naprawdę prześwietne. I to był dobry pomysł, aby tutaj przyjść. Tam jest dwóch, którzy mają sojusz. Czy tam będzie teraz potrójny sojusz? W sumie nie interesuje mnie, jaki to będzie sojusz, ale ja mam wszystko, żeby ten sojusz rozbić. Tylko teraz boję się, że ja tą perłą nie trafię tam, gdzie będę chciał. Że ja przerzucę ten domek w tym momencie.
Tak, ja go przerzuciłem. Ja przerzuciłem ten domek. Dobra, mam ich tyle, że mogę iść teraz najpierw na środek, a potem dopiero tam. Okej, będę miał spoko nawet wizję i będę mógł fajnie... Ej, ale ktoś jest tutaj, na środku ktoś jest. O, przypał. Przypał, bo ktoś jest na środku. I nie wiem, czy on wie, że ja jestem na środku. Tam jest dwóch. Nie, nie, dobra, tam jest dwóch, okej, coś mi się pomyliło, coś mi się pomieszało, ale myślę, że jak zjem to, zjem regenerację na 45 sekund, to mogę na nich wjeżdżać śmiało, naprawdę, mogę wjeżdżać na nich śmiało i tak też zrobię, i tak też zrobię, słuchajcie. To jest po prostu walka o zwycięstwo, 1 vs 2, ja sam na nich dwóch i lecimy tutaj, najpierw tego zrzucamy, bardzo szybko się go pozbędziemy, mam na taką nadzieję, że ten drugi tutaj nie wyleci zaraz z boku, tak jest, ten zabity jeden. Jemy, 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 jemy i jedziemy z tym typkiem. Lecimy, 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 dawaj, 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 dawaj. I tak jest! Zwycięstwo na koniec tego odcinka. To był bardzo dobry odcinek, za który myślę, że należy się łapeczka w górę, także nie żebym wymuszał, ale będę bardzo zadowolony, jak zostawicie kciuka w górę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i jeśli zostawicie kciuka w górę, a będzie ich dość sporo, to będziemy lecieć z kolejnymi odcineczkami. Dzięki za to, że byliście. Trzymajcie się, na razie, cześć!